Harakiri.
Mniej cukru. Mniej relaksu. Mniej czasu wolnego. Mniej pasji. Ale z Tipo More jest więcej możliwości dla tych, którzy nie chcą z niczego rezygnować. Więcej komfortu, więcej technologii, więcej sportowego ducha, czyli więcej swobody. Przyjdź na karnawał okazji Fiata. Fiat Tipo od 44 900 zł.
Piotrek na skurcze. Igor na stres. Michał na przemęczenie. A Kowal na prawidłowy poziom testosteronu. Ja biorę Menmak, bo to po prostu magnes dla mężczyzn. Menmak to nasz sposób, żeby zawsze być w świetnej formie. Menmak. Męski magnes o poszerzonym składzie.
Wróciłem.
A pamiętałeś o kapsułkach na wątrobę?
Pamiętałem, proszę. I jeszcze 10 zł reszty.
Reszta?
Zapłaciłem około 13 zł.
To co ty kupiłeś? Esseliv. 300 mg fosfolipidów sojowych, 50 kapsułek i duża firma farmaceutyczna.
Tak.
Wiesz co? Ten Esseliv to bardzo dobry wybór. A reszta?
A o resztę się nie martw, Krysiu.
Esseliv 300 mg fosfolipidów, 50 kapsułek, około 13 zł. Esseliv. Stać cię na zdrową wątrobę.
Co dzisiaj jemy na obiad? Może karkówkę?
Będzie mi ciężko na żołądku.
To może żurek na boczku.
Będę się czuł pełny.
O, no to gołąbki.
No wiesz? Gazy.
Nie martw się, jakby co zawsze możesz wziąć Trawisto.
Trawisto wspomaga trawienie, redukcję nadmiaru gazów, wspiera pracę żołądka, wątroby i jelit.
Pyszne.
Trawisto i trawisz to.
W moim rozkładzie nie ma czasu na ból. Muszę być ostrożny i działać szybko. Dlatego biorę APAP. Uwalnia się w 3 minuty i nie obciąża serca. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. APAP na ból. I wracasz na dobre tory.
APAP dla dzieci Forte zwalcza gorączkę. Łagodny dla brzuszka już od pierwszych dni życia.
Sprytnie to rozegrałam?
Główka pracuje.
Bo Iskial Junior wspiera funkcję mózgu.
No widzisz?
No widzę, bo wzrok też wspiera.
Nowość. Suplement diety Iskial Junior, który wspiera funkcję mózgu i wzroku oraz odporność. Dołącz do drużyny Iskiala.
Gdy przy stole czujesz pożądanie, nie opieraj się. Ale gdy pojawi się uczucie ciężkości, weź Verdin. Verdin zawiera wyciągi z 3 ziół skoncentrowanych na trawieniu, które uwalniają od uczucia ciężkości. Verdin. Poczuj lekkość po jedzeniu.
Jestem w ciąży.
Ta wiadomość spadła na niego jak grom z jasnego nieba.
Samica modliszki po zapłodnieniu zjada samca. Zbadam panią. Wiśta, powiedziałaś, że dziecko nic nie zmienia, a teraz mam sprzedać samochód i pozbyć się kota. Nie dorosłeś, żeby zostać ojcem.
Pora na szybki kurs dorastania. Julianne Moore, Hugh Grant, Robin Williams. 9 miesięcy. Jutro o 20 w Super Polsat. Codziennie od rana w Super Polsat.
Psi Patrol, zbiórka w bazie.
Wasi ulubieni ratownicy niosą pomoc potrzebującym. Mają specjalne pojazdy, umiejętności i wezwania do akcji.
Jestem gotowy do pomocy! Zanurkujemy! Oto pies, który lata! Rubble śpieszy na pomoc! Chase się tym zajmie. Zielone znaczy jedź!
Oglądaj Psi Patrol przez całą godzinę od poniedziałku do piątku o 8:35 w Super Polsat. Czas wyruszyć na poszukiwanie skradzionego skarbu.
To fragment starego rękopisu. 5 świętych kamieni o magicznych właściwościach.
Pułapki.
Niczego nie dotykaj.
Przygoda.
Legenda głosi, że gdy kamienie są razem, jarzą się ukryte w nich diamenty.
Największy awanturnik wśród archeologów wchodzi do gry.
O Boże, przecież to czubek.
Harrison Ford, Indiana Jones i Świątynia Zagłady. W sobotę o 20 w Super Polsat.
Miasto aż wrze. Szalony naukowiec zmienia się w potwora. Czego chcesz?
Superłotr kontra superbohater. Tę wojnę może zakończyć tylko śmierć.
Spider-Man nie żyje. Nie wierzyć.
Ekranizacja bestsellerowego komiksu. Kirsten Dunst, Tobey Maguire.
Kochasz mnie. Tak.
Spider-Man 2 w niedzielę o 20 w Super Polsat.
Swędzenie, pieczenie, upławy. Clotidal rozwiązuje problem grzybiczych infekcji intymnych. Clotidal to lek w formie kojącego kremu, który od pierwszego zastosowania łagodzi swędzenie i pieczenie. A sześciodniowa terapia, najczęściej stosowana w grzybiczych infekcjach intymnych, leczy do końca. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Clotidal. Koi od początku, leczy do końca.
Znasz apkę Vinted? Ja jestem jej fanką i pokażę Ci dlaczego. To był mój pokój. A tak wygląda dzięki Vinted. Sprzedajesz ubrania, których już nie nosisz i w mgnieniu oka zamieniasz je na gotówkę. Super, że mogę bezpiecznie zapłacić za rzeczy i ich tanią dostawę przez Vinted. To proste. Zrób zdjęcie, dodaj i sprzedaj tysiącom użytkowników w Polsce bez dodatkowych opłat. Wszystko, co zarobisz, jest twoje.
Pobierz darmową aplikację Vinted. Nie nosisz, więc sprzedaj.
Odkryj nową erę czystości. Nowe Persil Discs. 4 korzyści w pierwszym czterokomorowym dysku do prania. Gotowe na każde wyzwanie dzięki perfekcyjnemu usuwaniu plam, nadawaniu świeżości, blasku i ochronie tkanin. Łatwe dozowanie. Wypróbuj jedyny czterokomorowy dysk. Nowe Persil Discs. Trzymaj poza zasięgiem dzieci.
Co dzisiaj jemy na obiad? Może karkówkę?
Będzie mi ciężko na żołądku.
To może żurek na boczku.
Będę się czuł pełny.
O, no to gołąbki.
No wiesz? Gazy.
Nie martw się, jakby co zawsze możesz wziąć Trawisto.
Trawisto wspomaga trawienie, redukcję nadmiaru gazów, wspiera pracę żołądka, wątroby i jelit.
Pyszne.
Trawisto i trawisz to.
To jeden z tych dni, kiedy potrzebuję miękkości moich Always Sensitive. Zapewniają mi ochronę i wygodę. Gdziekolwiek jestem, cokolwiek robię. Always Sensitive ma miękką jak bawełna powłoczkę, która idealnie dopasowuje się do ruchów mojego ciała i jest delikatna dla skóry. Miękkość i ochrona zatwierdzone przez dermatologów. Always Sensitive.
Co waży 1,5 kilograma, czyli tyle co mózg? Bakterie w twoich jelitach. Sęk w tym, że antybiotyk niszczy zarówno złe, ale i dobre bakterie. Co wtedy? Najlepiej lek. Dla mnie Lakcid Forte, który odbudowuje florę jelit. Zawiera on 10 miliardów dobrych bakterii, których nie niszczą najczęściej stosowane antybiotyki. Lakcid Forte to lek, nie suplement diety. A zatem...
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz nowość na katar. Otrivin Regeneracja. Szybko odblokowuje Twój nos, gdzie inne aerozole działają powierzchniowo. Otrivin Regeneracja z dekspantenolem głęboko nawilża i regeneruje nos. Pa! Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.